Rozpoczynamy okrążenie toru Albert Park. Przejeżdżamy przez linię mety. Dohamowujemy do pierwszego prawego zakrętu. Haczymy o tarkę i wjeżdżamy na prawo. Później powoli zjeżdżamy na lewą część toru. Dohamowujemy, próbujemy zahaczyć o prawą tarkę i się rozpędzamy. Następnie dohamowujemy, haczymy o lewą tarkę i się rozpędzamy. Zjeżdżamy do lewej części toru, a następnie dohamowujemy lekko i skręcamy w prawo, hacząc jednocześnie o lewą tarkę. Dohamowujemy, haczymy, próbujemy zahaczyć o prawą tarką i się rozpędzamy. Wjeżdżamy w prawy łuk. Następnie powoli odbijamy na lewą część toru i dohamowujemy. Haczymy o tarkę i się rozpędzamy. Jedziemy prawą częścią toru, a następnie powoli zjeżdżamy do lewej części, powracając do prawej. Dohamowujemy, haczymy o tarkę, a następnie haczymy o prawą tarkę i powoli zjeżdżamy na prawo. Zjeżdżamy na lewo i dohamowujemy. I wjeżdżamy, haczymy o prawą tarkę i jedziemy po lewej tarce. Dohamowujemy, haczymy o prawą tarkę i się rozpędzamy. Dohamowujemy do przedostatniego zakrętu, haczymy o tarkę, rozpędzamy się, wjeżdżamy w ostatni szybki zakręt, haczymy o lewą tarkę i wjeżdżamy na prostą startu mety. Było to okrążenie toru Albert Park z Robertem Kubicą.